Pierwsza noc na statku już za nami, ponieważ statek jeszcze będzie stał drugą noc w porcie, postanowiliśmy jeszcze zwiedzić Dubaj. Na szczęście autobus jest pod samym statkiem i zawiózł nas do centrum handlowego. Żona chciała zobaczyć jeszcze te fontanny i ich pokaz. A ja w międzyczasie zamierzam zobaczyć widok z najwyższego budynku na świecie, Burdż Khalifa. Mohammed bin Rashid Al Maktoum, obecny premier Zjednoczonych Emiratów Arabskich i emir Dubaju, zainicjował budowę najwyższego budynku świata, który obecnie nosi nazwę Burdż Khalifa. Jego słowa napisane na tablicy pamiątkowej to: słowo niemożliwe nie jest w słowniku przywódców. Nieważne jak duże wyzwanie, silna wiara, determinacja pozwoli rozwiązać i przezwyciężać problem. Budowa trwała tylko 5 lat. Ukończona była w 2009 roku. Widoki z budynku są wspaniałe. Lubię patrzeć nawet na te małe domki, które znajdują się w dzielnicach mieszkalnych, czy na meczety, które są bardzo daleko. Oczywiście wieżowce, które są blisko Burdż Khalifa, też są imponujące. Widok na sztuczne jeziora, które znajdują się koło budynku i całe centrum finansowe, które jest koło Burdż Khalify. O, w oddali widać nasz statek MSC, który stoi w porcie. Główne autostrady biegną wzdłuż morza i do morza, ale jak tutaj widać, większość Dubaju to są niskie budynki. Na horyzoncie mamy sztuczne wysepki, które miały obrazować mapę świata i miały być zamieszkane przez bogatych ludzi. Niestety została inwestycja wstrzymana. Patrzymy teraz w kierunku nowego centrum Marina Dubaj, które jest około 20 km od nas.
Z tego wieżowca widać bardzo dobrze, że Dubaj jest rozległym miastem, ale tylko są pewne placki z wieżowcami, a większość to są puste tereny, albo piasek, albo małe domy jednorodzinne. W planach jest następna dzielnica, gdzie wybudowany będzie najwyższy budynek świata o ponadkilometrowej wysokości, a wokół niego będą domy i bloki mieszkalne. Po zwiedzeniu budynku wróciłem do centrum handlowego, gdzie nie omieszkałem pojeździć troszkę na łyżwach. Jazda na lodowisku to pełen relaks i jest to zawsze przyjemność po emocjach związanych z wyjazdem na najwyższy budynek świata. Po południu postanowiliśmy jeszcze popłynąć głównym kanałem w Dubaju i zobaczyć Stare Miasto. Płynąc kanałem, po jednej stronie mamy nowoczesne budynki, po drugiej stronie cumują przepiękne, nowoczesne jachty i małe, i duże łódki przycumowane przy brzegach oraz te, które dawniej pływały za dawnych czasów. I po prawej stronie mamy Stare Miasto z sukiem. Płynęliśmy statkiem, którym nawet dostaliśmy picie i przekąski. Po dopłynięciu do przystani postanowiliśmy odwiedzić jeszcze targ, tak zwany suk. Na targu kupiliśmy troszkę pamiątek. Najciekawsze było targowanie się o karty do gry. Talia złota, która miała kosztować $100, po 5 minutach targowania kupiłem za $2. Po południu, jak wróciliśmy wszyscy na statek i zaokrętowali się wszyscy pasażerowie, mieliśmy jeszcze szkolenie przeciwpożarowe na pokładzie. Dzisiejszego ranka jest to już pobyt w nowym porcie Abu Dhabi i szukamy wyjścia ze statku, aby się wyokrętować.
Statek Liryka. Zobaczymy, jak to będzie działać wszystko. Kasyno otwierane jest dopiero wtedy, gdy wypłyniemy na wody międzynarodowe. Podobnie zresztą wszystkie sklepy bezcłowe zamykane są w portach i otwierane dopiero na wodach międzynarodowych. Czekaj.
Przyspiesza, to się nagra. Exit jest tutaj, hej!
Szukamy wyjścia ze statku. W każdym porcie jest różna wysokość nadbrzeża, czy też rękawów, więc różne drzwi są otwierane. Musimy sobie przygotować karty pokładowe, ponieważ przy zejściu sprawdzane są i skanowane karty. Przy powrocie są skanowane powtórnie i wtedy wiadomo, czy wszyscy pasażerowie wrócili na czas.
Please just show your cruise card at exit.
Wyciągnij kartę. Abu Dhabi albo Abu Zabi to stolica Zjednoczonych Emiratów Arabskich. Idziemy teraz do wielkiego meczetu szejka Zajida. Jest to jeden z największych meczetów na świecie. Szejk Zajid był pierwszym prezydentem Zjednoczonych Emiratów Arabskich i zainicjował budowę tego meczetu w 1996 roku. Budowa trwała 12 lat. Kosztowała 205 milionów funtów i zatrudnionych było 3,5 tysiąca pracowników. Cały kompleks zajmuje powierzchnię ponad 22 tysiące metrów kwadratowych. Jego dziedziniec posiada 1000 kolumn. Kopuła główna jest największą kopułą na świecie i ma 85 metrów wysokości, średnicę 32 metrów. W meczecie może przebywać jednocześnie 42 tysiące wyznawców. Główna sala modlitewna może pomieścić ponad 7 tysięcy osób.
Od parkingu do meczetu było kawałek drogi. Na szczęście podjechaliśmy meleksem, który był darmowy. Podobnie wejście do meczetu jest darmowe. Meczet jest ogrodzony. Są bramki i strażnicy, którzy sprawdzają, kto wchodzi. Są osobne kolejki dla mężczyzn, osobne dla kobiet. Aby wejść do meczetu, należy być odpowiednio ubranym. I żona musiała pożyczyć odpowiedni strój. Strój był darmowy, koloru brązowego, który zakrywał włosy i nogi prawie po kostki. Przy okazji kontroli ochrona stwierdziła, że moja kamera jest profesjonalna i nie może być nagrywane nic bez odpowiedniej zgody władz meczetu. Więc musiałem ją zostawić w depozycie i wziąłem tylko aparat, którym filmowałem. Przed wejściem do meczetu oczywiście trzeba ściągnąć buty. Zjednoczone Emiraty Arabskie chwalą się swoją tolerancją i nawet w wielkim meczecie jest specjalne pomieszczenie właściwie przy wejściu pokazujące, że można porozumieć się między wszystkimi wielkimi religiami. Na szczęście mężczyzna nie musi być ubrany w żadne dodatkowe szaty, wystarczy, że ma długie spodnie, normalną koszulę i może wchodzić. Natomiast musi mieć ściągnięte buty. Cały czas chodziliśmy na bosaka w skarpetkach, albo niektórzy bez skarpetek. Ale nie przeszkadzało, bo tutaj jest tak ciepło i ten kamień, marmur na podłodze jest tak ciepły, że nawet było przyjemnie. A w środku w meczecie są oczywiście dywany, co też nie było przeszkodą chodzeniem boso. W meczecie były specjalne drogi, gdzie turyści chodzili, ogrodzone sznurkiem. Słyszałem nawołanie do modlitwy albo modlitwę, ale nie widziałem modlących się ludzi.
W meczecie znajduje się 7 żyrandoli pozłacanych. Największy z nich jest równocześnie największym żyrandolem na świecie. Olbrzymie wrażenie zrobił na mnie ten meczet, zwłaszcza dekoracje na ścianach i podłoga, która była wykonana z białego marmuru greckiego i włoskiego. Właściwie to nie dziwię się, że w meczetach należy ściągać buty, bo tak wygładzony marmur, tak wyszlifowany, tak piękny, a delikatny zarazem, szybko byłby zniszczony, gdyby tylko ludzie zaczęli chodzić w butach. Widzieliśmy już wiele meczetów, ale ten zrobił na nas największe wrażenie i do dzisiaj uważam go za najładniejszy meczet, jaki kiedykolwiek widziałem. I nie dziwi mnie, że ludzie tutaj pielgrzymują tysiącami. Chociaż nie jest on stary, ukończony był w 2007 roku. Nie tylko stare budowle potrafią przyciągnąć tłumy ludzi. Następną atrakcją, którą zwiedziliśmy w Zjednoczonych Emiratach w Abu Dhabi, jest hotel Emirates, a właściwie nazywany jest jako Pałac Emirates. Od 2005 roku uważany jest za najbardziej luksusowy hotel na świecie. Poprzednio tytuł najbardziej luksusowego hotelu świata nosił hotel Burj Al Arab w Dubaju. Ten siedmiogwiazdkowy hotel, który leży na sztucznej wyspie. Hotel Emirates Palace należy do największych na świecie. Zarządza nim niemiecka sieć hotelowa Kempiński. Koszt budowy ponad 3 miliardy dolarów. Sfilmowałem tylko wejście i znowu okazało się, że ochrona hotelu powiedziała, że mam zbyt profesjonalną kamerę i jeżeli mam pozwolenie od dyrektora, to tak, mogę filmować. Jeśli nie, to muszę ją wyłączyć. Więc zrobiłem tylko zdjęcia i nagrałem trochę filmu telefonem. Następnym razem biorę ze sobą tylko GoPro i telefon.
Widok z hotelu na plażę i na nowe, inne budowane hotele oraz widok na wielbłąda, który idzie po plaży. Polecam, aby skorzystać z fontan, które są przed pałacem. Można się trochę ochłodzić, bo to jak zwykle bywa w krajach arabskich jest olbrzymi upał. A za fontannami najładniejsze budynki w Abu Dhabi, które często są na pocztówkach. Następną atrakcją, jaką odwiedziliśmy w Abu Dhabi i nie żałujemy tego, była wioska kultury i dziedzictwa arabskiego. Bardzo fajnie położona i polecam ją odwiedzić, bo są piękne widoki z plaży oraz można zobaczyć, jak żyli Arabowie kilkaset lat temu. Jeżeli ktoś chciałby zwiedzić wioskę, to jest otwarta od 9 rano do 4 po południu. Nie jest to długo, więc trzeba zaplanować jednak ranną wizytę, albo chociaż przed południem. Zwiedzanie nie powinno zająć więcej niż 2 godziny, ale warto przyjechać. Postanowiliśmy, że przed zwiedzaniem wioski pójdziemy na plażę, zamoczyć chociaż troszkę nogi w morzu, żeby się ochłodzić. To poranne zwiedzanie naprawdę nas zmęczyło.
Jak tylko weszliśmy na plażę, zaskoczył nas piękny widok Abu Dhabi. Naprawdę nie żałowaliśmy, że przyjechaliśmy do tej wioski. Nawet dla tego widoku i tych zdjęć, które można było tutaj zrobić. Okazało się, że nie tylko my wpadliśmy na pomysł, żeby zanurzyć nogi w wodzie, ale grupa Chińczyków, których tutaj jest też bardzo dużo, wpadła na ten sam pomysł. Woda była bardzo ciepła, na pewno powyżej 30 stopni, a piasek był tak czysty i sypki, że dno było widać na dużej głębokości. Zrelaksowaliśmy się troszkę na plaży i z nowymi siłami wkraczamy do wioski i będziemy ją zwiedzać już naładowani nową energią. Takie przydomowe ogródki przypominają mi ogródki mojej babci, która sobie przy domku miała rzodkiewkę, marchewkę, pomidorki. I widzę, że na całym świecie Arabowie też mają swoje takie małe ogródki. Oczywiście nie teraz, to było w czasach jeszcze przed ropą naftową. Zastanawiam się, co ta krowa tutaj je, czego ona szuka, jak tu praktycznie nic nie ma, a trawa jest na zewnątrz. Najciekawsze dla mnie nie są ogródki, bo tutaj można powiedzieć, że w Polsce też są takie ogródki na wsiach, ale interesuje mnie, w jaki sposób ci ludzie przeżywali na pustyni, jak tam tylko jest piasek, jak mieszkali, w co się ubierali, jak żyli, skąd mieli wodę. Tutaj jest właśnie taka osada nomadów, czyli ludzi pustyni, którzy przemieszczają się z miejsca na miejsce. Ich domostwa, gdzie mieszkają na noc oraz gdzie trzymają zwierzęta. Szkoda, że w tych pustych pomieszczeniach nie ma mebli, wyposażenia albo figur ludzi.
przedstawiających, jak oni żyli, w co się ubierali, co jedli. Wyglądałoby to zupełnie inaczej i można było sobie to wyobrazić. A tak wyobraźnia musi pracować jeszcze więcej. Te wszystkie figury, ubrania, wyposażenia są pokazane w muzeum w wiosce, no ale tutaj by było o wiele bardziej ciekawie, bardziej naturalnie. Może ktoś usłyszy i weźmie sobie do serca przy następnym projektowaniu takiej wioski. Wracamy do wioski i wchodzimy do jednego ze sklepików. Tych sklepików jest tutaj więcej, bo pokazują, czym ludzie się zajmowali i można też oczywiście kupić różne wyroby rękodzieła. Ponieważ mnie interesują bardzo statki, pierwszy sklepik, który odwiedziłem, to jest sklepik z małymi łódeczkami arabskimi i pokazane, jak były one budowane, jaki miały kształt. Tutaj widzimy makietę wioski arabskiej za szybą. Każdy z tych domków w wiosce kulturalnej był odpowiednio zagospodarowany. W większości to były małe sklepiki, gdzie ludzie na bieżąco coś wykonywali. A to robili jakąś maty, tkając je na krosnach, albo też wykonywali miecze czy sztylety. W części tych budyneczków było muzeum, gdzie można było zobaczyć figury dawnych Arabów, jak żyli w tej wiosce, a w części można coś było sobie kupić do jedzenia. Te wyroby z metalu były naprawdę piękne. Szkoda, że nie mogliśmy ich wziąć ze sobą, bo w samolocie jest ograniczona ilość wagi do wzięcia na osobę.
Środowisko na pustyni. Mnie najbardziej interesuje to, co jest nietypowe dla Polski i dla Europy, więc życie na pustyni wśród piasków. Mamy następny przykład i symulację domostw, jak to wszystko wyglądało. Tym razem jest to w trochę innym stylu, ale też brakuje mi tutaj figur ludzkich i wyposażenia. Chociaż tyle, że będziemy oglądać zwierzęta, które żyją na pustyni. W tej części wioski przedstawione jest życie bardziej osiadłe na pustyni, ponieważ domki wykonane są już z kamienia i mają małe otwory okienne, aby dawać światło, natomiast kamień bardzo dobrze izoluje od wysokiej temperatury. Drzwi są otwarte, tutaj brakuje jeszcze zasłony z materiału, która w takich drzwiach powinna być. Dla mnie jest interesujące, że te kamienie są ułożone bez zaprawy. Nie wiem, jak one się tutaj tak fajnie trzymają, ale między nimi widać dziurki. Ktoś musiał naprawdę namęczyć się, żeby to wszystko dopasować, żeby to się wszystko nie poprzewracało. Powoli dochodzimy do zwierząt, co jest najbardziej interesujące dla wszystkich turystów, ponieważ takie domki czy namioty, nawet te, które są rozłożone tutaj, nie wzbudzają za bardzo zainteresowań turystów. Największe zainteresowanie zawsze wzbudzają małe sklepiki z pamiątkami i zwierzęta. Po tych kilku intensywnych dniach zwiedzania czujemy się już troszkę zmęczeni. Będziemy wracać już na statek, aby wypocząć. Na szczęście jutro mamy w planach cały dzień plażowania na prywatnej wyspie, która należy do linii żeglugowej MSC. I będziemy relaksować się.
Dziękuję za oglądnięcie filmu do końca. Jeśli się podobał, zostaw łapkę w górę, a jak chcesz zobaczyć następne filmy, włącz subskrypcję i dzwoneczek. Proszę też o komentarze, to pozwoli poznać opinię o moich filmach. Jeśli macie znajomych o podobnych zainteresowaniach, to proszę też, aby im udostępnić ten film. Dziękuję jeszcze raz i zapraszam do ponownego oglądania innych moich filmów.